Dodawanie licencji danego narzędzia diagnostycznego rozpoczynamy od wejścia w Ustawienia w prawym górnym rogu programu, Licencje, a następnie Dodaj licencję. Przyciskamy Posiadam licencję w sytuacji, kiedy ukończyliśmy szkolenie i mamy wcześniej zakupione narzędzie diagnostyczne. Uzupełniamy wymagane pola, a poniżej wprowadzamy numer posiadanej licencji. W przypadku narzędzi diagnostycznych Korb, Cold, Cox wymagany jest numer faktury zakupionego wcześniej narzędzia. Akceptujemy wymagane zgody dotyczące przetwarzania danych. W kolejnym kroku przyciskamy zakładkę Podsumowanie, a następnie Wysyłanie. Gotowe licencje stają się aktywne. W sytuacji, kiedy chcemy przedłużyć poprzednią licencję lub zamówić nową, przyciskamy Zamów licencję. Wprowadzamy lub uzupełniamy wymagane przez program pola. W przypadku zamówienia nowej licencji dla narzędzi diagnostycznych Korb, Cold i Cox wymagany jest numer faktury zakupionego wcześniej narzędzia. Akceptujemy wymagane zgody dotyczące przetwarzania danych i w kolejnym kroku przyciskamy zakładkę Podsumowanie, a następnie Wysyłanie. Zamówienie zostanie wysłane. Pozostaje nam już tylko poczekać, aż pracownik działu sprzedaży wydawnictwa Komlogo skontaktuje się z nami drogą e-mailową i poinformuje o dalszej realizacji zamówienia. Przyciskamy Wczytaj licencję z pliku w sytuacji, kiedy posiadamy numer licencji i nie mamy połączenia z internetem. Należy wtedy skontaktować się telefonicznie z pracownikiem wsparcia technicznego wydawnictwa Komlogo. Zapraszamy do obejrzenia kolejnych filmów prezentujących pracę z programem KomKOD.